Coinsy do FIFA piętnaście, wiele metod płatności, między innymi PaySafeCard, a także zniżka dziesięć procent przy haśle Lachu. To wszystko na the food shop kropka com, link w opisie. Manko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście jest to alfabet. Tym razem przejdziemy sobie do literki D. E, bardzo wam dziękuję za wszystkie łapki, wszystkie pozytywne komentarze. E, dopiero wróciłem z Gamescomu, także te odcinki trzy, które widzieliście, właśnie były nagrywane przed, ja to sobie wszystko czytałem, no i mniej więcej dowiedziałem się też, że nazwisko takie jak De Gea teraz, które widzicie tutaj, muszę czytać od literki, muszę mm, brać pod uwagę literkę D, która jest na początku, czyli to D, czy albo Van, jak jest przed nazwiskiem, to też się liczy. Dzięki za wszystkie porady. E, no i pamiętajcie, żeby się nie spinać w komentarzach, bo to nie ja wymyśliłem tą serię, tą serię nagrywała Fangs, macie jej link e, pod spodem w komentarzu, w komentarzu, co mówię, w opisie. Tą serię nagrywali też kolesie jeszcze w FIFA trzynaście, jak tak patrzyłem. Ja postanowiłem sobie zrobić taki właśnie taką miniserię. E, zrobię to po swojemu, układam swoje składy, więc jest to też troszkę inaczej, także nie kłóćcie się. Ja zajmę teraz się kolejnym składem, który będziemy mm, sobie budować, a w zasadzie jest zbudowany. Miałem tutaj troszkę problemów z pewnymi pozycjami, zaraz wam o tym opowiem, ale przejdźmy może do mojej ławki rezerwowych. Mamy Dodo, mamy Dybale, którego sprzedałem już Totsa, może być zwykły. Jest też Diaby, Distin, Deulofeu, Debussy, Dembele, Dumbiak w wersji normalnej. Dumbi nie ma w moim podstawowym składzie, dlatego że jednak ten skład jest lepszy bez właśnie Dumbi. Mam nadzieję, że to zrozumiecie. Diego, Dante, Dzeko i Dempsey, Man of the Match. Swoją drogą bardzo fajna karta. No i przejdźmy teraz do mojego składu. Na bramce David De Gea, wersja Second Inform. Tutaj nie, niestety nie mogłem kupić sobie Totsa, nie było go na rynku, a chciałem. Na lewej stronie Davies. Jeśli chodzi o Davisa, Davisa e, high high work rate, lewonożny, dobry pace, dobra defensywa, physical jest ok, jak na srebrnego. Tutaj w środku obrony miałem troszkę problemów, jest to Davies kolejny, e, znowu zawodnik B P L. Potrzebowałem kogoś z bardzo mocnymi linkami i tu mam dwóch Anglików, dwóch Anglików z Hull City. Tego statystyki wyglądają naprawdę bardzo spoko, jak na złotą, nieświecącą kartę jest ok, e, ale o tego się martwię. Dawson tylko trzydzieści osiem pace'a, reszta jest naprawdę spoko, ale ten pace trochę mnie to martwi. Na prawej stronie mamy De Sciglio. E, jeśli chodzi o De Sciglio, bardzo fajna karta, ale nie używana przeze mnie zbytnio jakoś w tej Fifie, także będę miał okazję sobie nim zagrać. Tutaj mamy De Rossiego, oczywiście zawodnika e, Romy z Serie A. Bardzo fajny piłkarz, lubię nim grać, często używam go w składach, po prostu jest ok. W ogóle w FIFA szesnaście jak graliśmy De Rossim, to wydaje się o wiele wyższy i wydaje się o wiele bardziej taki masywny, także to mnie trochę zaskoczyło. Na środku mamy Defoe, którym gra się bardzo fajnie, mega zwinny, em, naprawdę fajna karta, osiemdziesiąt trzy pace, osiemdziesiąt pięć strzałów. Jest to zawodnik Sunderlandu. E, tutaj ładnie mi pasował z, do zgrania z Delphem, którego chciałem sobie kupić Motma, ale niestety go nie ma. Medium high work rate, lewa noga. Mam tutaj jego kartę z City, trafioną akurat.
No i tu mamy Depaya, zawodnika Manchester United, oczywiście first owner, e, trafiony. W ogóle czy tego Depaya można gdzieś kupić jeszcze, czy, czy już go nie ma? Nie, nie ma go w ogóle na rynku transferowym, to jest też fajne. Di Maria na ataku, bardzo dobre połączenie z Depayem. E, postanowiłem przetestować właśnie Di Marię na pozycji S T. Nie kupowałem tutaj Toty, bo na jeden mecz to nie ma sensu. No i na prawej stronie kolejne odkrycie, Di Alessandro. Zawodnik, którym nie grałem, zawodnik, którego trafiłem. Zobaczcie na jego statystyki sobie, jak agility czy balance i tego typu rzeczy na Futheadzie. Koleś jest po prostu niesamowity, zobaczymy, jak będzie grał. Szkoda, że ma trzy gwiazdki skill move i trzy tylko weak foot. Jakby miał jedną gwiazdkę sztuczek więcej, byłby po prostu genialny. No i tak prezentuje się cały skład. Tak to wygląda, to wszystko uzupełnia e, Dary. Dlaczego tutaj nie ma takiego zawodnika jak na przykład De Bruyne? Ponieważ e, dodałem go już do składu na B, więc nie chciałem dodawać jeszcze raz. Ja idę szukać mojego pierwszego przeciwnika, w sumie jedynego, bo jeden meczyk gramy, jak już wiecie, w poprzednich odcinkach to wszystko już było tłumaczone. E, no i zobaczymy, czy uda się czwarty raz e, wygrać, czyli cztery na cztery winy, jeśli chodzi o alfabet. No dobra, co my tu mamy? osiemdziesiąt jeden rating, sto zgrania, o, naprawdę fajny składzik. Oj, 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 oj. Kurczę, nie dość, że Doumbia z Vitinho, jeszcze mamy na skrzydle niesamowitego zawodnika, pięć gwiazdek, skill move do tego. W ogóle jestem ciekaw, jak zagra jego środek obrony, szczególnie ten Gabriel, dobrze mówię? Gabriel chyba z Arsenalu, którego w ogóle chyba nie używałem jeszcze w tej Fifie. Piękne podanie do Depaya, Memphis Depay, mocno pod poprzeczkę, jeden zero, tak jest! Depay. Byle mi z tego wolnego teraz nie wpakował. No to może być naprawdę odpo... Oj, dobrze, w murek. Tak może strzelać ziomek. Piękne podanie Depaya do Di Marii, Angel Di Maria. Ale zszedł tutaj ładnie lewa noga Di Maryśka. dwa do zera. Eee, jedenasta minuta? jedenasta. Oj, Defoe, dawaj kolejna brameczka. To ma być... Dlaczego nie uderzył? Naciskałem mu z pięć razy strzał pewnie. Pięknie, Di Maria do Di Alessandro. On jest prawonożny, zapomniałem. No dawaj, Defoe, wiedź tu ładnie ze strzałem. Aj, bramkarz na posterunku. No nie mogę strzelić tej trzeciej. No i mamy koniec pierwszej połowy, zobaczcie sobie na statystyki. Przed nami druga część spotkania, ale pora na kilka zmian w tym składzie. Myślę, że Di Maria zostanie cofnięty. Zamiast Defoe na atak wejdzie Doumbia, skoro on biega Dumbią, to ja też przecież mogę. E, I Dempsey tutaj wejdzie w miejsce Di Alessandro. Jakoś ten Di Alessandro na razie nie zaskakuje pozytywnie. Szkoda, naprawdę szkoda. I Diego tutaj zamieni jeszcze Delfa. Także mamy potrójną zmianę.
Oj, ale mi Doumbia wpakował. To był jego drugi strzał chyba na moją bramkę. Mamy dwa do jednego. Może Di Maria technicznie tak uderzy, ale troszkę za lekko. Gdyby to było mocniej, to naprawdę fajny strzał by mógł z tego być. Oj, to jest gol. Patrzcie. O, Dawsonem niestety nie dogonię Dumbi. Pięknie obronił De Gea. Jeszcze dobitka i boczna siatka. Teraz miałem mega farta. <laughs> O, co porobił Doumbia? Doumbia. Doumbia, ależ wejście w pole karne. Doumbia! I nad poprzeczką. Aj, ale ta akcja była naprawdę mega ładna. Patrzcie, jak wyszedł bramkarzem. Lobikiem gnoja. Nie, Doumbia! Co ty zrobiłeś? Było gorąco w tej drugiej połowie. Zdecydowanie koleś przeważał w pewnych fragmentach właśnie drugiej połowy spotkania, ale i tak udało się wygrać. Di Maria, man of the match. Także naprawdę Argentyńczyk tutaj i Depay. W sumie dwóch zawodników Manchester United spisywało się najlepiej według mnie. Ta prawa strona była trochę taka pomijana przeze mnie, bo wszystkie akcje przechodziły przez Depaya. Jeśli wam się podobał kolejny odcinek, zostawcie lajka. Pamiętajcie o tym, żeby zajrzeć tutaj w następnych. No i widzimy się już przy następnej literce. Oczywiście możecie wysyłać swoje składy pod spodem. Na pewno częścią z nich się zainspiruje. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się. Na razie i piona.